Nowy Targ 4 października 2013 roku studenci zaczynają po raz 13 rok akademicki w PPWSZ. Hymn Żaków Gaudeamus Igitur już po raz 13 zainauguruje nowy rok akademicki Anno Domini 2013-2014 w Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nowym Targu. 4 października 2013 roku uroczystości główne otwarcia poprzedzi o godzinie 10 msza święta koncelebrowana przez biskupa Damiana Muskusa w zabytkowym kościele świętej Katarzyny. Centralne uroczystości o 11:30 przeniosą się w mury nowotarskiej uczelni. 13. z kolei rok akademicki rozpocznie wystąpienie jego magnificencji rektora Iwona Grysa w auli głównej Centrum Dydaktyczno-Bibliotecznego PPWSZ przy ulicy Kokoszków 71 w Nowym Targu. Uroczystość immatrykulacji, czyli przyjęcia w poczet żaków nowych studentów, to najważniejsza tradycja wpisana w historię każdej uczelni. PPWSZ dba zawsze o wyjątkową oprawę aktu wpisania na listę studentów słuchaczy pierwszego roku. Wystąpienie przedstawiciela samorządu studenckiego poprzedzi wykład inauguracyjny profesora Ryszarda Gajdosza, którego tematyką jest koniec życia, aspekty moralne, etyczne i prawne. Część oficjalną zakończy XIII-wieczny hymn Gaude Mater Polonia. O oprawę artystyczną zadba chór Przemienienia z Jabłonki pod batutą Bartłomieja Rutkowskiego i działający przy uczelni zespół pieśni i tańca Młode Podhale. To będzie też pierwsza inauguracja, w której weźmie udział nowo mianowany kanclerz Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Targu dr Kazimierz Wójcik. Nowy kanclerz PPWSZ, generał brygady Kazimierz Wójcik, służbę wojskową rozpoczął od studiów w Wojskowej Akademii Technicznej, gdzie zdobył tytuł magistra inżyniera, a później doktora nauk technicznych. Od roku 1976 do 1977 był dowódcą plutonu w 8. Pułku Zabezpieczenia. Później do roku 1991 pracował w Technicznej Szkole Wojsk Lotniczych. W latach 1994-1995 oraz 1996-1997 służył w polskim kontyngencie wojskowym w siłach rozdzielczo-obserwacyjnych ONZ w Syrii. Od roku 1999 do 2002 zajmował stanowisko szefa oddziału w Dowództwie Regionalnym Sił Połączonych Północ w Burnusum w Holandii. W latach 2005-2008 był szefem oddziału w Międzynarodowym Sztabie Wojskowym w Brukseli, Belgia. Później był zastępcą szefa sztabu w Dowództwie Wojsk Specjalnych oraz zastępcą szefa sztabu Wojsk Lądowych. W 2011 roku został wyznaczony na stanowisko zastępcy szefa sztabu do spraw wsparcia w dowództwie Eurokorpusu w Strasburgu. Odznaczony Legią Honorową w 2012 roku, to jest najwyższym francuskim odznaczeniem państwowym, czytamy w nocie biograficznej, którą do mediów rozesłał asystent jego magnificencji rektora Przemysław Zachura.
Kanclerz Kazimierz Wójcik dał się już z dobrej strony poznać władzom samorządowym. Uczestniczył w inauguracyjnym posiedzeniu Europejskiego Ugrupowania Współpracy Terytorialnej Tatry i w 34. posiedzeniu Rady Powiatu Nowotarskiego. Wszędzie samorządowcy witali go bardzo entuzjastycznie. Mójserwis.blogspot.com.